Jest ktoś na streamie? No to dobra, nie będziemy grać w Minecrafta, albo w, dobra, w War Thundera. Taka fajna giereczka. Tutaj trzeba będzie... Yy... Weź ktoś, weź ktoś bij na live'a. Kurde. Uff. Od razu mówię, nie jestem jakimś prograczem, więc no tutaj yy, taka więc nau- uczyć się muszę, nie? Więc nie jestem jakiś super dobry w to. Ktoś mnie chyba dobrać nie chce. O, dobra, wczytało mnie już. Kurde, nadal zero osób na, na tym, na streamie. Trudno. Dobra. <clears throat> I E. Tak, dzisiaj będziemy grać I E-em na realistycznych bitwach oczywiście. Potem może przetestuję go na zręcznościowych, ale to dopiero później. Bo ja pierwszy raz w ogóle nim gram teraz. To zobaczę. O, dobra. Ja chyba się już zacznę w ogóle wznosić, że jakiś chłop tutaj koło mnie lata. Dobra, to ja już jestem praktycznie na tysiącach metrów. Ja sobie polecę na lewo tutaj, żeby mieć y, cel do zbombardowania. Dobra. To oczywiście Dobra, ja tutaj nie będę tego włączał, bo oczywiście mogą mnie zauważyć, a ja chcę być jak najmniej widoczny, żeby zniszczyć oczywiście bazę im. Więc ja zaraz sobie zlecę niżej, tutaj, żeby im to tylko zniszczyć. To w sumie nie jest bombowiec, więc ja tutaj nie mam celownika na bomby, muszę to tak bardziej na cela zrzucać, na oko, znaczy. A to już na mnie lecą. No. Lecą, ja mam tyle bomb. Mam podobno sześć bomb. <laughs> Tylko ja nie wiem, gdzie te bomby. No, no zobaczcie, no. Tylko dwie bomby widać. To troszeczkę dziwne, ale okej. Cztery kilometry ode mnie jest chłop. W tym jest problem. I on na mnie leci. I ten chłop nie odpuścił mi? Odpuścił mi, dobra. To to dobrze, że mi odpuścił. Tutaj mi się silnik grzeje, więc troszeczkę go studzę. Haubica we mnie strzela. Dobra, ja lecę dalej niestety i tak. Niżej, niżej schodzę, dobra. I niszczę ten cel. I zasuwam wyżej. Kurde, cel już ten zniszczony został. Kurde, ej, bo problem jest. Nawalają do mnie i to, i to tak potężnie do mnie walą. Ja sobie wolę chyba nie ryzykować, że on tutaj też bomby zrzucił, więc ja sobie polecę tam. A i tak akurat nie mam się czego bać chyba. Na razie, póki co jeszcze nie mam się czego bać. No wiedziałem, wiedziałem, że to jest zły pomysł, żeby tutaj bomby rzucić, ale tam na razie nic na mnie nie leci, więc ode mnie są daleko ludzie, więc raczej uda mi się zrzucić bombę na tą bazę, ale czy on tutaj nic nie zrzucił? Chyba nic, wydaje mi się. A właśnie, tutaj są dwa karabiny dwadzieścia milimetrów, tam chyba jeszcze siedem i siedem milimetrów jeszcze tam były, więc jak najbardziej polecam ten samolot. Jest bardzo spoko, bardzo przyjemnie się nim gra na razie. Z tymi bombami jest lekki nawet problem, bo ten samolot taki, no nie jest za bardzo zwrotny. Dobra. Dobra. Dobra, baza uszkodzona. No gdzie to? Nie, gdzie ja to zrzuciłem? Kurczę, lipa. Mus... No to tyle, to w takim przypadku to już jest tyle raczej, nie zniszczę tej bazy. I ten kolega na mnie już leci. Przyjaciel na mnie leci, jakiś chyba. No i on we mnie będzie na, nawalał chyba.
Znając tego, takich graczy, no on będzie do mnie nawalał, więc ja sobie... Kurde, on mnie rozwali. No tyle. Już raczej. A nie, może mi się uda. Nie, tyle, skrzydło już to. Dobra, nie ma co nawet. Wychodzę, bo to już nawet nie ma co. Jak mnie rozwalili. <clears throat> Dobra, kończę tego streama, nie opłaca się.